Zrobimy sobie ucieczkę z uchwytu za głowę, czyli taki najpopularniejszy uchwyt, że tak powiem, osoby niewytrenowanej, gdzie dochodzi do jakiegoś parteru. Jestem sprowadzany i jestem łapany za głowę w ten sposób. Kluczem jest odpowiednia praca w parterze i wygenerowanie tak jakby odpowiedniego ruchu. Pierwsza rzecz, jaką muszę sobie uświadomić, to to, że mogę w ten sposób ustawiać sobie ułożenie barków. Jak partner tutaj będzie mnie trzymał w ten sposób znowu, to ja chcę być obrócony w kierunku jego pleców. W ten sposób. Ale jeśli ten bark mój jest tutaj wysoko, to będzie mi bardzo ciężko właśnie zapracować sobie w ten sposób, żeby ustawić się jakby kręgosłup, kręgosłup do, do niego. Zatem używając tego ruchu, staram się tak jakbym, tak jakby tutaj mnie ktoś ściągnął za tą rękę, pchać w tamtą stronę, trochę pod kątem, w stronę głowy, a tą rękę, która jest tutaj, wyciągać ją do siebie. Teraz leżę w ogóle całkowicie na boku. Dzięki temu nie mam w ogóle teraz jego ciężaru na sobie. Czuję, że troszkę lepiej mi się oddycha, lepiej mi się pracuje. Nogi mam zupełnie wolne, biodra mam zupełnie wolne i to wykorzystuję. Więc idę sobie takim człapaniem do tyłu, do tyłu, do tyłu. Co sprawia, że on zostaje tak jakby zrzucony ze mnie. Nie wykonuję żadnego dynamicznego ruchu. Praca jest taka. I staram się po prostu jak najszybciej wstać. Jeszcze raz całość. Czyli jest uchwyt za głowę, jest niefajnie, niewygodnie. Pracuję sobie w ten sposób. Najpierw ta ręka idzie, cyk. I idę tutaj, idę tutaj, idę tutaj, idę, idę, wstaję, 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 wstaję na kolana. Tak, żebym to ja bił z góry. Kontroluję sobie ręce. I już wykonuję dalszą swoją pracę, którą sobie założyłem. Druga technika polega już nie na odejściu w ten sposób, który robiliśmy wcześniej, tylko wykorzystam sobie ten ruch po to, żeby łatwiej było mi teraz zarzucić nogi, złapać go za głowę i w sposób bardziej siłowy wymusić na nim puszczenie tego chwytu. Będzie wyglądało to w taki sposób. Jeśli będę próbował tutaj to robić, nawet jak będę odsuwał mu głowę, to nie jest to za bardzo skuteczne, dlatego że on mnie miażdży cały czas. Sobie tylko tutaj pod górkę robię. Więc najpierw znowu odchodzę tak, żeby być do boku. Robię sobie troszkę miejsca. I nawet jak będzie teraz wracał, po to, żeby biodra, bioderka sobie znowu tutaj podłożyć, ja cały czas uciekam, cały czas uciekam, tą nogę mogę mu tutaj zastawiać, żeby nie mógł pracować do tyłu. I teraz jak jestem już na boku, to mam o wiele wygodniejszą pozycję na złapanie tych nożyc. Czyli idę sobie hop i hop. Ręką sobie oczywiście trochę pomagam. I tutaj mam fajne duszenie, albo po prostu fajną kontrolę w stanie.